Dawid, jak się czujecie po tym zgrupowaniu w Planicy? Było ciężko?
E, cóż, myślę, że nie było jakoś bardzo ciężko. Tutaj e, gdzieś tam trener miał cały czas na uwadze to, żeby gdzieś nie przedobrzyć, więc e, treningów nie było za dużo. E, myślę, że było tak właśnie w sam raz. Troszeczkę, e, troszeczkę żeśmy się zmęczyli, ale nie, nie za bardzo, także już po tych, e, po tym dniu przerwy między, między skakaniem tam w Planicy udało się wypocząć e, i wrócić tak naprawdę do pełni sił na, tutaj na, na kwalifikacje, na zawody.
Jak tutaj się czujesz na tym obiekcie, bo jest, wszyscy podkreślają, że jest bardzo specyficzny, ale twoje wyniki pokazują, że nie sprawia ci problemów tutaj.
E, bo ta skocznia jest bardzo specyficzna, e, no ale myślę, że tutaj też dużą rolę odgrywa to, nad czym pracowałem w poprzednich tygodniach. E, tutaj po prostu to realizuję i, i to, to tak naprawdę działa, więc nie ma tutaj jakichś takich powodów do tego, żeby czegoś szukać więcej. Ja uważam, że te skoki są całkiem w porządku i po prostu będę kontynuował swoją pracę tutaj.
Wygląda na to, że w twoim przypadku powrót po tym urlopie tak by bezproblemowo odbył się, ta dyspozycja cały czas rośnie jakby.
No nie do końca, bo pierwszy, pierwszy obóz w Wiśle, który mieliśmy zaraz po, po urlopie, no to była tragedia troszeczkę. No ale wiadomo, że gdzieś tam po tych dwóch tygodniach troszkę no trzeba było się wbić z powrotem w ten rytm. Już kolejny tydzień to już było, to już były całkiem przyzwoite skoki i, i zaczęła się ta taka właściwa praca nad, nad poprawianiem tego, co, co jeszcze tam gdzieś nie grało i, i to jest cały czas kontynuowane.
No właśnie, co, co aktualnie nie gra?
Tutaj ja bym powiedział, że jeszcze no może troszeczkę mógłbym popracować nad tym telemarkiem. Jest, jest już trosze, jest już duża poprawa, no ale jeszcze, jeszcze gdzieś tam są niedo, niedociągnięcia i myślę, że tutaj nad tym się też będziemy głównie skupiać jeszcze do zimy.
Pojawiają się myśli o podium jutro, czy nie gra ten wynik roli większej?
Znaczy nie zastanawiałem się nad tym, no tak naprawdę na jutro ja mam zadanie całkiem proste, mam tutaj przyjść i oddać swoje takie normalne, dobre skoki. A jaki będzie wynik, no to, to zobaczymy już po, po ostatnim zawodniku, więc ja tutaj nic nie będę wróżył. Chcę jutro przyjść tutaj po prostu oddać dobre skoki, tak jak z takim założeniem, założeniem przyszedłem tutaj dzisiaj. Trzy fajne skoki i myślę, że zarówno ja, jak i trener będziemy zadowoleni.
No, dziękuję bardzo i powodzenia jutro.
Dzięki.